Proszę pani, na jaki temat pani prowadziła wykład podczas dzisiejszego eventu?
Tak naprawdę ja dzisiejszy event można powiedzieć, że otwierałam, ponieważ nie opowiadałam dużo o swojej działalności, bardziej zachęcałam kobiety do networkingu i do współpracy na dzisiejszym wydarzeniu. Ja sama wywodzę się ze struktur klastrowych, jestem wiceprezesem Ogólnopolskiego Klastra Innowacyjnych Przedsiębiorstw, koordynatorem programu Polska 3.0, największego projektu infrastrukturalnego powojennej Polski, prezesem Cluster World. Także dzisiaj rozmawiałyśmy dużo o biznesie, o współpracy międzysektorowej i zachęcałyśmy siebie wzajemnie do wymiany doświadczeń i tego, abyśmy były bardziej otwarte na tą współpracę ze sobą, ponieważ mężczyźni bardzo dobrze współpracują, natomiast kobiety jeszcze muszą nauczyć się bardziej wierzyć w siebie, być bardziej zdeterminowane i bardziej odważne w podejmowaniu tego wielkiego wyzwania, jakim jest prowadzenie własnego biznesu.
Proszę powiedzieć, czy pani uważa się za kobietę sukcesu?
<laughs> Myślę, że tak, ponieważ kobieta sukcesu to kobieta, która ma wiele definicji. Sam sukces ma wiele definicji, jest czymś innym dla każdego z nas. Ja myślę, że sukces to stały rozwój, a ja czuję, że rozwijam się w stały sposób. Jestem wytrwała, mam dużo pokory do swojej pracy i w sposób stały chcę się rozwijać, bo przede wszystkim chcę rozwijać projekty, którymi się zajmuję. Projekt Polska 3.0 to jest projekt infrastrukturalny, budowa centrum logistycznego, modernizacja żeglugi śródlądowej. Takie projekty wymagają bardzo mocnej współpracy, bo siła takich projektów to właśnie eksperci, przedsiębiorstwa, cała struktura organizacyjna tego programu, więc aby być coraz lepszym menedżerem i sprostać zadaniu, jakim jest tak duży projekt, muszę w sposób stały się rozwijać. To robię, to sprawia mi przyjemność, moja praca jest moją pasją, więc czuję się absolutnie spełniona.
A mówiąc właśnie o sukcesie u kobiet, proszę powiedzieć, czym charakteryzuje się sukces?
Czym charakteryzuje się sukces? Ja myślę, że sukces tak naprawdę jest mierzalny wtedy, kiedy widzimy realne rezultaty naszego działania, więc najpierw trzeba mieć bardzo jasno i też w sposób realny wytyczony cel, do którego dążymy, zbudować strategię naszego działania, bo żeby dotrzeć do określonego celu, musimy wiedzieć, w jaki sposób to zrobić. I w momencie, kiedy ten sukces będzie już w jakiś sposób mierzalny, więc będziemy widzieć, że się do niego przybliżamy, to wtedy wiemy, że osiągnęliśmy to, czego chcieliśmy, że to jest właśnie nasz cel. A już co będzie tym celem? Czy jest to cel zawodowy, czy chcemy stworzyć wielką firmę, czy zupełnie marzymy o małym przedsiębiorstwu w małym mieście, to już jest sukces przez nasz pryzmat. Nie ma sukcesów większych ani mniejszych. Często spotykam kobiety, które prowadzą wspaniałe biznesy, W sektorze małych i średnich przedsiębiorstw. I te kobiety uważają, że ich sukces jest w jakiś sposób mniejszy od tych, które prowadzą na przykład międzynarodowe projekty, działają na arenie międzynarodowej, często pracują w większym stresie. Absolutnie nie. Sukces to to, co wyznaczyliśmy sobie my osobiście, personalnie, co jest naszym celem, naszym bakcylem.